Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town.
Siemka, więc witajcie w piątym dniu Vlogmas. Jedziemy teraz aktualnie z moim dziadzią do domu. Byliśmy jeszcze na chwilę w Interku i teraz jest godzina 14:45 i my już wracamy. Na jutro żadnych sprawdzianów nie mamy, więc w zasadzie mam taki luźniejszy dzień i pewnie po południu sobie pójdę do babci. Tak jakoś miło spędzę dzisiaj popołudnie, także na razie takie mam plany.
It's that time again where we all get to be together. The snow is falling in this frightful weather.
Więc idę teraz do mojej babci i przed chwilą sobie przypomniałam, że mam angielski dzisiaj na 17. W zasadzie tak średnio mi się chce, ale na angielski muszę iść. A kuku!
Cześć, kochanie.
Ale ładnie pachnie!
Piernik babcia piecze.
It's pumpkin pie, it's glistening outside. Family and cheers, so happy you're here, 'cause it's Christmas, yeah. Baby, it's Christmas, yeah, yeah, yeah. In our cozy sweater, singing songs by the fire.
Ogólnie jest za 10 18 i to miało być po mnie 5 minut temu. Ja idę z angielskiego. Miał po mnie przyjechać, ale w zasadzie nie wiem, gdzie jest. Więc stwierdziłam, że zamiast stać w miejscu, to chociaż będę szła już w tym kierunku, bliżej tam mojego bloku, żeby się nie schizować i nie mieć żadnych teorii i w ogóle jestem osobą, która strasznie ma takie schizy, więc ja idę i ręce mi już zamarzają od trzymania tego aparatu, więc ja lecę.
Day you had my heart, but I got a slow right down. So I down, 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 down. Mistletoe, I'll be your angel laying in the snow. Kiss me under the mistletoe. I'll be your angel laying in the snow. Oh, yeah.
Ja jeszcze kalendarzy dzisiaj nie otworzyłam, a jest już po 20, także kalendarze czekały dzisiaj wiernie i są tutaj obok mnie, więc już Wam pokazuję, co dzisiaj jest w kalendarzach. Zaczynamy tradycyjnie z herbatą. Tutaj mam tą wczorajszą, co jeszcze jej nie wpiłam i dzisiejsza jest to wieczorny sen. Więc w zasadzie jestem mega ciekawa, jak ona będzie smakowała. W zasadzie pewnie będzie pachniała tak jak cała reszta, ale dziwne. Nie wiem, czego się spodziewać w zasadzie po tej nazwie, ale mam nadzieję, że będzie przynajmniej smaczna. Dzisiejsza czekoladka jest tutaj.
Dzisiaj mamy konika. Przyszła też dzisiaj do mnie paczka z Disneya. Ja co prawda już ją otworzyłam i znam jej zawartość, natomiast zaraz Wam pokażę, bo Wy jeszcze jej nie widzieliście. Na początku jest pełno cudownych kuleczek styropianowych, którymi ja się uwielbiam bawić, ale co tutaj jest, to ja powiem Wam, że nigdy się nie spodziewałam. Dostałam, słuchajcie, powerbanka przecudownego, bo jest po prostu cudowny, mi się bardzo podoba, jest fajny, bo jest taki mały, cienki, mega poręczny, także ja naprawdę mega dziękuję Disneyowi. Ale oprócz powerbanka mamy tutaj też taką karteczkę. Jestem Baymax, twój osobisty opiekun medyczny. W skali od 1 do 10, jak bardzo naładowany jest twój telefon. Użyj naszej ładowarki i pozostań z nami w kontakcie. Nie wyłączaj się, aż nie powiesz, mój telefon jest naładowany. Więc ja Disneyowi mega dziękuję, bo nie spodziewałam się, że dostanę tak cudowny prezent. Więc jeszcze raz mega, mega dziękuję, a teraz lecę jeść kolację, bo jestem naprawdę głodna. Dzisiaj wyjątkowo bez herbaty i nie przy biurku, ale w zasadzie jest prawie 22, a też wiecie, chcę jakoś wcześniej iść dzisiaj spać, w miarę gdzieś tam się wyspać. Więc stwierdziłam, że teraz odpowiem na wasze pytanie i później już się z wami pożegnam. W zasadzie wiecie, 22, nic ciekawego się już dzisiaj nie zdarzy. A pytanie na dzisiaj to, czy kiedy zaczęłaś nagrywać na YouTubie, to twoi przyjaciele zaczęli się inaczej zachowywać w twoim towarzystwie? Pozdrawiam. Też oczywiście pozdrawiam wszystkich, którzy ostatnio prosili mnie o to, żebym was pozdrowiła, więc wszystkich pozdrawiam. A odpowiadając na pytanie, ogólnie ja nie zauważyłam gdzieś tam, wiecie, takiej zmiany, jak wtedy zaczęłam nagrywać, nie zauważyłam jakiejś takiej zmiany, żeby znajomi zaczęli się inaczej wobec mnie zachowywać. Zależy też w jakimś sensie, czy zaczęli mi się podlizywać, czy bardziej się ode mnie odwrócili. Natomiast u mnie ogólnie sytuacja wyglądała tak, że ja w podstawówce miałam taką klasę, że nie miałam za dobrych kontaktów. W sensie, że ja byłam bardzo nielubiana jakby w mojej starej klasie. Do teraz jestem osobą bardzo kontrowersyjną, nie zawsze wszyscy gdzieś tam mnie lubią, nie zawsze wszyscy mnie akceptują. Bardzo często mam takie sytuacje, że jednak w większości przypadków ludzie mnie nie akceptują. No niestety taką już jestem osobą bardzo kontrowersyjną. I w momencie, kiedy ja zaczęłam nagrywać na YouTubie, to się jeszcze bardziej ta moja kontrowersyjność jakby zwiększyła, jeśli w ogóle mogę to tak ująć. Natomiast jeśli chodzi o takie najbliższe mi osoby, moich znajomych, przyjaciół, z którymi najbardziej się trzymam, nie było jakiejś takiej różnicy. W ogóle teraz cieszę się, że mam takich znajomych, którzy gdzieś tam nie patrzą na mnie przez pryzmat tego YouTube'a, tylko patrzą rzeczywiście na mnie jako mnie, a nie na mnie jako Happy, która coś tam robi w internecie i która jest osobą, która działa w internecie, która jest youtuberką, tylko patrzą na mnie jak normalną dziewczynę, ich koleżankę, przyjaciółkę, znajomą, cokolwiek, po prostu nie patrzą na mnie przez pryzmat YouTube'a. Jestem za to im mega wdzięczna, bo nienawidzę, kiedy ktoś na mnie patrzy przez pryzmat YouTube'a, przez to, że ja właśnie jestem youtuberką i ktoś patrzy już na mnie tak z góry. Więc reasumując, ja mam to szczęście, że moi znajomi nie patrzą na mnie jako na youtuberkę, tylko jako normalną, zwykłą dziewczynę, jaką na co dzień jestem. I w internecie też jestem normalną dziewczyną, tylko po prostu coś tam robię. Także To by było chyba na tyle. Na pytanie odpowiedziałam i myślę, że już czas się żegnać, bo chcesz obrobić ten filmik. Także ja lecę, do zobaczenia w kolejnym vlogu. Mam nadzieję, że ten Wam się spodobał. Jeśli tak, to pamiętajcie o kciukach w górę, o subskrypcji kanału, bo już zbliża się wielkimi krokami 90 tysięcy, które Wam mega, mega dziękuję. Także co? Do zobaczenia jutro, pa pa!